Cześć. Dzisiaj, dzisiaj chciałbym Wam pokazać kury ozdobne. Na wstępie chciałbym Wam powiedzieć, że tutaj znajdują się wszystkie koguty na sprzedaż, z wyjątkiem jednej czarnej kurki, ale to zaraz Wam pokażę. Są kogutki bursztynowe, porcelanowe, także jak widać. Zacząłem od tych, bo one są na dworzu akurat, bo sprzątałem troszeczkę dzisiaj u nich. O, także macie tutaj do wyboru, do koloru, że tak powiem. Jak widać, te kogutki się biją, one sobie wyrywają te pióra. A poza tym potrzebuję trochę miejsca, także chciałbym jak najszybciej e, sprzedać, oddać komuś. Mamy dwa czarne koguciki, <clears throat> jednego całego białego, no i czarną kurkę tam. Te koguty się do niej dobierają, dlatego ten ogon nie wyrósł jeszcze. Tam ma dopiero pałki, tak jak porcelanowe też koguciki. Te ogonki jeszcze nie rozwinięte, one się skubią tutaj, jak jest ich za dużo. E, dwa, dwa, tak, chyba dwa. Nie, trzy. Trzy niebieskie koguty. Jakby ktoś pytał o ceny, to powiem tak, cena ceną, niskie ceny, ale jeszcze dorzucę przy większej ilości jakiegoś koguta w gratisie, to nie ma problemu. <clears throat> Szczególnie urodziwe to są bursztynowe. W tym roku wyszły naprawdę fajne, tak jak ten kogucik na przykład. No powiem tak, no cena jest indywidualna, jeśli chodzi o bursztyny, bo bursztyny no to jest między siedemdziesiąt a pięćdziesiąt złotych. Resztę mogę oddać po cztery dychy jak leci. No z wyjątkiem rocznego koguta porcelany. Także resztę, gdyby ktoś chciał, jakiś się komuś podobał, to po czterdzieści złotych jestem w stanie oddać wszystko. Także gdyby ktoś potrzebował większej ilości kogutów, nawet znajomy czy coś, to proszę pytajcie, bo naprawdę yy, no nie mogę tego tyle trzymać, tak?
Są tutaj takie jasne, po bursztynowych też wyszły. Tutaj mamy prawie białego, ale on jest po lawendowych, taki trochę splash na żywo. Co tutaj jeszcze mogę? O, tutaj te bursztynki. Jakby ktoś pytał o wiek, no to te młodsze porcelany szczególnie, one tam mają trzy, trzy i pół miesiąca. Bursztyny już koło pięciu miesięcy. Niebieskie tak samo trzy i pół. O, jeszcze jastrzębiaty jest jeden. Także niech one się odsuną, bo te najmłodsze to są tutaj sponiewierane troszeczkę. Tu mamy jeszcze takiego kolorowego, że tak powiem, to jest taki niebieski jastrzębiaty bardziej niż... O, tak właśnie one się biją wszystkie. Tu mamy typowo po tym jastrzębiatym kogutka. Także może ktoś by się skusił na coś takiego jeszcze. Dosyć agresywne. No niebieski kogut. Kurczę, one dziobią je tu. Niebieski kogucik taki fajniejszy, jeśli chodzi o kolor. Dobra, zostawcie się. No tam dalej niech poleci. <clears throat> Także dzisiaj chciałbym wam właśnie pokazać tylko taki krótki filmik e, z tego, co jest na sprzedaż. No wiadomo, to musi wyrosnąć. E, to jeszcze nie jest do końca wszystko tam ustawione, e, wyrośnięte. Jeszcze mam tą roczną porcelanową kurkę, bo no facet mi cały czas zwleka, tak? No ja nie będę trzymał tego w nieskończoność. Jeśli ktoś rezerwuje, no to ja rozumiem parę dni, tydzień, no ale nie dwa czy trzy tygodnie. <clears throat> No i mówi, że czeka na pieniądze, także yy, nie ma rezerwacji. Kto pierwszy, ten lepszy. Jeśli komuś by się spodobało, no to nie ma problemu. Tutaj czarny jest kogutek w miarę fajny. Jak widać, tamten. Chociaż ten też, on jest trochę młodszy, yy, bo on ma około trzech miesięcy, tamten pięć, także... Ale ogólnie fajny kogut, fajny. Coś z tego koguta będzie. No moim zdaniem materiał godny uwagi, no może nie wyglądają, bo to już ostatnie takie późne. No i wiadomo, co lepsze to się sprzedało. No ale na przykład z bursztynów, no to moim zdaniem to jest materiał godny polecenia, no bo jakby nie było geny, yy, geny są no po fajnych ptakach dosyć. <clears throat> Tak jak na przykład ten bursztynek. To fajny, bo ma i kolor, i budowę, grzebień ok, także tak fajny.
Ten też jest dosyć ciekawy. Jeszcze ten ogon ma niewyrośnięty. Na przykład porcelanowy znowu fajny kolorek ma, tak? Barwa jest jak na koguta moim zdaniem bardzo fajna. Kogutów jest dwadzieścia chyba cztery, o ile tutaj dobrze liczyłem. Bym był bardzo zadowolony, gdyby ktoś wszystkie hurtem zabrał. <clears throat> Tak jak to zrobiłem chyba dwa lata temu. jedenaście chyba wtedy poszło naraz. A facet sobie po prostu to powoli rozprzedawał. Czy tam po znajomych też trochę. Dla znajomych pobrał, także... No kurka będzie generalnie fajna, no co ja mogę tu powiedzieć. Siostra, rodzice, pokażę wam na e, kolejnym filmie, jak to teraz rozpłód wygląda. Powiem tam kilka, o właśnie, one się tak skubią. E, kilka sztuk e, tam jeszcze dokupię. E, także czekam cały czas na ptaki. Kiedy będą tylko dostępne, no to przyjadą. Nie no, naprawdę, jakby ktoś brał dwa czy trzy koguty, to już jestem w stanie dorzucić jednego w gratisie jakiegoś. Także wysyłka na zasadach Poczty Polskiej czterdzieści złotych. Tak w dzień moim zdaniem lepiej dużo widać je. <clears throat> Ten jastrzębiaty to jest po bardzo fajnych ptakach. O. Także ten ptak to naprawdę jest po tym jastrzębiatym od pana Andrzeja, bądź i po moich lawendach. Dostawiłem sobie też tam po tamtych parę tych jastrzębiatych lawend, tych krogulczych. Kurka, pomimo że nie ma ogonka, no to widać nawet jak ona jest niska tutaj. E, przodem jest fajna, taka zaokrąglona, także to tylko trzeba poczekać na ten ogon. No w większości tak, no te ptaki nie wyglądają teraz, tym bardziej, że te pogody mamy jakie mamy, one tu wychodzą, grzebią się i tak dalej, ubrudzą, także wiadomo. Staram się, żeby jak najczęściej były na tym dworzu. Nawet jeśli nie ja, no to tam mama czy coś, czy tata nawet wypuści.
No i dobra, nie będę wam za długo tutaj opowiadał. Na kolejnym filmie będę chciał trochę powiedzieć o rozpłodzie. E, taką małą niespodziankę, może mały pomysł na film e, mam, ale to już powiem na kolejnym. Liczę na waszą kreatywność i zaangażowanie wtedy. Także zobaczymy. I dobra, nie przedłużając. Zapraszam na grupy na Facebooku. E, zapraszam także do kontaktu przez Facebooka, Messengera. E, no a także do oglądania starszych filmów, bo wiem, że e, ci, co oglądają na bieżąco, to oglądają, ale no duża część osób jest nowych i nie ogląda po prostu starych. A ciekawa lektura moim zdaniem. Obejrzeć, jak ta hodowla się w latach teraz ostatnich rozwijała. Także zapraszam do oglądania. Dziękuję, pozdrawiam.